Cześć, z tej strony Władek Ochojski z władysławochojski.pl i dzisiaj chciałem Cię szybko i zwięźle zaprosić na webinar, czyli na szkolenie online, które odbędzie się już o godzinie 19 i podczas którego dam Ci 6 konkretnych strategii od najlepszych przywódców, takich jak John F. Kennedy, Bill Clinton czy Barack Obama, które pozwolą Ci zbudować swój wizerunek szybko, bez ściemy, bez frustracji, bez wywalania masy pieniędzy i bez negatywnych emocji. Także jedną ze strategii, o której będę mówił, to będzie strategia budowania kompetencji, ponieważ widzę, że bardzo często, że w internecie rozsiewają się osoby, które nie mają kompetencji, a które chcą na siłę pokazać, że te kompetencje posiadają. I no, jeśli jesteś osobą, która jest na początku, to bardzo dobrze byłoby, żebyś przyszedł, zobaczył, w jaki sposób szybko i bezboleśnie zbudować tą swoją kompetencję, a później komunikować ją swojej grupie docelowej. Natomiast jeśli jesteś już na takim etapie, że już jesteś doświadczony, masz kompetencje biznesowe, to również dobrze, żebyś przyszedł, ponieważ będę pokazywać, w jaki sposób komunikować właśnie to swojej grupie docelowej. I mam dla Ciebie dwa pytania na zakończenie, ponieważ myślę, że pytania są w biznesie bardzo ważne. Pytanie pierwsze pod tytułem: czy uważasz, że jesteś osobą kompetentną? I pytanie drugie, czy uważasz, że Twoi klienci myślą, że Ty jesteś osobą kompetentną? Odpowiedz sobie na to pytanie tak w cichości umysłu i zapraszam na godzinę 19. Będzie się działo bardzo dużo, dostaniesz mega praktyczną wiedzę. To będzie webinar, na którym będzie minimalna teoria, najwięcej wiedzy, dużo wiedzy narzędziowej, którą będziesz mógł od razu wcielić w życie i zmienić swój biznes i karierę już w kilku następnych tygodniach. Także zapraszam Cię, widzimy się o 19 pod linkiem, który jest tu, albo tu, albo tu, jeszcze nie wiem. <laughs> Także do usłyszenia i trzymaj się, powodzenia, cześć, pa.